Będziemy mówić o starożytnej formie języka duszy, ale będziemy również intonować, aby osiągnąć pewien stan świadomości, aby Twoja podświadomość wykorzystała okazję do samoregulacji. Działa to najlepiej, gdy siedzisz prosto, gdy kręgosłup jest wyprostowany. Obie stopy są na ziemi. Jesteś obecny i ciekawy. Miej oczy otwarte. Nawet jeśli porwie cię mój głos i zechcesz je zamknąć, jeśli chcesz spać, to w porządku. Wibracje, dźwięk, częstotliwość informacje są nadal absorbowane. Nie martw się. Twoja świadomość odbierze tylko te rzeczy, które podnoszą Twoją wibrację. Nie martw się, to nie jest manipulacja. Przekażę ci informację. A kiedy twoja świadomość powie, że chce określonej informacji, możesz ją automatycznie odebrać. Obserwuj, nie osądzaj. Cokolwiek zgrzyta lub szczypie, po prostu obserwuj z zewnątrz, uwolnij to, zamiast skupiać się na tym lub na obrotach i zakrętach. Obserwuj to. Wtedy zobaczysz, że wszystko jest łatwiejsze. Kliknij link pod filmem, by dokonać darmowej rejestracji. Unity Poland